Siemanko, to jest S K K F i dzisiaj będziemy ratować żółwie przed wyginięciem. Jak widzicie, jeden z osobników wywrócił się na plecki. Możemy go uratować. Drugi jest tutaj. Pytanie. Czy dojdzie do... A tak, wiecie co, na poważnie. Słuchajcie, pytajcie się o kwadratową masakrę i kwadratowa masakra numer sześć nadciąga. I nadciąga dość szybko, bo zaczynamy jutro, czyli w sobotę o godzinie osiemnastej. Będzie live na twitch kropka tv slash S K K F. Link w opisie w razie czego i ruszamy z nową edycją. Od razu wam mówię, jak już tutaj wytrwaliście do tego niesamowitego momentu, że nowa masakra jest wzorowana pierwszym sezonem, czyli nie ma jakichś podziału na drużyn, nie ma konkretnych zadań do wykonania, jest otwarty świat, gdzie każdy może tworzyć tak naprawdę co, co, to, co chce, jak w pierwszym sezonie, tylko to, co się zmieniło, zwykły Minecraft chyba powoli się nudzi, także dodaliśmy mnóstwo różnych ciekawych modów, mnóstwo różnych, ja stąd idę, bo oni mnie tutaj pożerają, mnóstwo różnych ciekawych zwierząt, które niekoniecznie są przyjazne i innych ciekawostek. Zobaczycie potem co i jak. Ja na przykład mam tutaj magiczną sałatkę owocową. Nie wiem, co z nią się jeszcze robi, ale się dowiem. Także słuchajcie, rozpoczynamy jutro. Wow. Rozpoczynamy jutro. Mam nadzieję, że będziecie na otwarciu. Patrzcie, nawet mamuty mamy i mam nadzieję, że sezon będzie równie dobrze udany, co pierwszy sezon. Wracamy, powiedzmy, do korzeni, tylko w nowym, odświeżonym stylu. Także widzimy się jutro oraz w kolejnych odcinkach, live'ach i tak dalej. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!